Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio była moja poranna rutyna, y, która ma wpływać na to, że czuję się dobrze, mam wysoki poziom energii, wyregulowany cykl dobowy y, i łatwo zasypiam, jak i y, łatwo budzę się tuż przed budzikiem. W związku z tym dzisiaj zrobię odcinek o mojej wieczornej rutynie, którą również możesz stosować w bardzo prosty sposób. Nie musisz robić nie wiadomo jak dużej ilości rzeczy, jak dużo czasu na to poświęcać, żeby spać dobrze i rano wybudzać się pełen energii i gotowy na kolejny dzień pracy. Pierwsza rzecz, którą robię wieczorem, a w zasadzie już dwie godziny przed pójściem spać, to tych dwóch kolegów plus telewizor odkładam na bok. Innymi słowy, nie oglądam telewizji, nie sięgam po laptopa do przeglądania czegokolwiek, jak i również nie scrolluję telefonu. Ja nawet od godziny dziewiętnastej nie odbieram telefonów ze względu na to, że po prostu nie chcę pobudzać swojego układu nerwowego. I oczywiście rzecz, którą robię poza tym, czyli noszenie okularów blokujących światło niebieskie, jest tutaj fajnym rozwiązaniem i ja również z nich korzystam, chociażby w tym czasie, gdy szykuję sobie posiłki na następny dzień, gdy szykuję swojego syna do snu i w całym domu jednak to światło niebieskie z żarówek jest emitowane. Ale pamiętaj, że okularami blokującymi światło niebieskie zablokujesz tylko i wyłącznie światło niebieskie, które go nadmiar, a w zasadzie które, którego ekspozycja w nieodpowiedniej porze dnia będzie wpływała na pogorszoną produkcję melatoniny, czyli patrzenie w monitory, naświetlanie się tym niebieskim światłem z żarówek, z telefonów i tak dalej, będzie wpływało na to, że melatonina w tych godzinach popołudniowych i wieczornych będzie dużo mniej się produkowała w Twoim e, mózgu, a co za tym idzie, e, Twój sen będzie dużo gorszy. Nawet jeśli łatwo zasypiasz, nawet jeśli szybko zasypiasz i jesteś zmęczony, to e, przez tego typu mm, rozwiązania, czyli właśnie naświetlanie się e, światłem niebieskim, rano będziesz zdecydowanie wybudzał się bardziej wymęczony, a często możesz mieć w ogóle e, całkowity problem z wybudzeniem. Więc okulary blokujące światło niebieskie do żarówek jak najbardziej tak, ale w przypadku telefonów, komputerów czy e, laptopów nie sprawdzą się na sto procent. Dlaczego? Dlatego, że poza światłem niebieskim również wszystkie te odbiorniki pobudzają Twój układ nerwowy. Innymi słowy, jeśli oglądasz coś w telewizji, nawet jeśli to jest komedia, jakiś serial e, lub e, jakiś film e, romantyczny, e, oglądasz go w fajnym towarzystwie ze swoją e, żoną, kobietą, to może wydawać Ci się, że wszystko jest ok, że się relaksujesz, ale dalej wszystko to, co widzisz, ma wpływ na Twój układ nerwowy, pobudza Twój układ nerwowy, generuje wzrost poziomu dopaminy, czyli tego neuroprzekaźnika motywującego, odpowiedzialnego za działanie. W tym samym momencie, jeśli oglądamy nadmierne ilości różnych rzeczy w w telefonie lub w komputerze scrollujemy social media, to bardzo mocno nie tylko wpływamy na poziom naszej dopaminy, ale również wyczerpywanie się GABY, czyli tego neuroprzekaźnika hamującego. W związku z tym okulary blokujące światło niebieskie są ok. Jeśli chcesz zablokować ogół światła niebieskiego ze swojego, w swoim domu w godzinach wieczornych, ja nakładam je około dwóch trzech godzin przed pójściem spać, ale monitory, wszelkiego rodzaju laptopy, telefony, komputery, czytniki książek i tak dalej, ja eliminowałbym już na dwie godziny przed pójściem spać, tak żeby zadbać faktycznie o jakość tego snu. Gdy już w końcu ląduję w swojej sypialni, wtedy oczywiście nie muszę korzystać z okularów blokujących światło niebieskie, aczkolwiek jestem do tego tak przyzwyczajony, że ich nie zdejmuję. A dlaczego nie muszę z nich korzystać? Dlatego, że ja korzystam w mojej sypialni z czerwonych żarówek. Taka żarówka to koszt maksymalnie trzydziestu pięciu złotych i ta żarówka będzie emitowała światło czerwone, czyli bardziej wpływając na Twój układ nerwowy wyciszająco. Dzięki takiemu światłu będziesz <clears throat> więcej syntetyzował właśnie tej melatoniny, która wpływa za, jest odpowiedzialna za prawidłowy sen. Zanim położę się do swojego łóżka, korzystam jeszcze z maty do akupresury. To oczywiście nie jest coś, co musisz robić po to, żeby dobrze spać, aczkolwiek ja ten czas, który mam przed snem, wykorzystuję w części na tą matę. piętnaście dwadzieścia minut leżę sobie na takiej macie do akupresury przed pójściem spać. Rozkładam ją na podłodze, mam do tego również taką poduszkę z kolcami. Układam się na niej nagim ciałem, gołymi plecami, gdzie przez pierwsze dwie trzy minuty faktycznie możesz, zwłaszcza na początku, czuć duży dyskomfort, ale w momencie, kiedy twój, twoje ciało przyzwyczai się do tego dyskomfortu, kiedy twój organizm adaptuje się do tego, nagle zaczynasz się relaksować. Po piętnastu do dwudziestu minutach poziom relaksacji jest tak duży, że łatwo zasnąć na takiej macie. I tutaj uczulam, żeby był ktoś obok, kto cię ewentualnie wybudzi z tej mapy, z tej maty, dlatego że jeśli zbyt długo będziesz leżeć na tej macie, to możesz przestymulować swój układ e, nerwowy. Leżąc na tej macie na podłodze, ja trzymam jeszcze e, nogi w górze ze względu na to, żeby e, fajnie sobie wpłynąć na e, poprawę e, krążenia krwi, e, limfy przed e, pójściem spać. Kiedy już ląduję w swoim łóżku, to na początku zaczynam od lektury, czyli czytam. Takim ambitnym podejściem jest to, że każdego wieczora e, przeczytam kilka, od kilku do kilkunastu stron. Moja żona może potwierdzić, że najczęściej kończy się na dwóch i wygląda to w ten sposób. Więc łatwo zasypiam. Ale ja też bardzo łatwo się wybudzam i jestem naprawdę wyspany, wstaję przed budzikiem. Budzik mam sobie na szóstą trzydzieści, a zwykle piąta pięćdziesiąt już się budzę, więc czytam książkę. Poza tym odpalamy sobie To od jakiegoś czasu taką dodatkową rutynę mamy. Taki dyfuzorek na olejki. My tutaj używamy akurat olejku lawendowego. Jeśli dobrze pamiętam, to jest marka... Hmm. Tą markę gdzieś tutaj pojawię, pokażę, bo nie pamiętam dokładnie e, firmy. W każdym, w każdym razie, jeśli chcesz dobrać sobie olejki odpowiednie dla siebie, pod e, cele, które masz, czy to lepszy sen, czy to więcej energii, to zachęcam do obserwowania Instagramu olejkowej dziewczyny, ona o tym bardzo dużo mówi. Niemniej jednak ten olejek z lawendy będzie działał tak kojąco, wyciszająco, e, więc tak naprawdę nie robię nic dodatkowego poza tym, że e, wcisnę wtyczkę do e, gniazdka i leżąc uwalniam ten aromat, który jeszcze dodatkowo e, mnie uspokaja. U Oskara też często e, korzystamy z tego dyfuzorka, ewentualnie możesz zakropić kilka kropel na e, poduszkę, to też fajnie e, zadziała. Gdy już jestem w łóżku, poddycham, so, po, czytam książkę i trochę nawdycham się tego olejku lawendowego, to tak naprawdę szybko zasypiam. U mnie to jest trzy do pięciu minut i, i śpię, ale jeśli jest jakiś bardziej em, wymagający dzień, gdy jestem w jakimś procesie sprzedaży, e, jakiejś kampanii lub po prostu, nazwijmy to, w ferworze walki, to jeszcze przed snem, leżąc na macie, wykonuję metodę oddechową cztery siedem osiem, czyli przez cztery sekundy e, nabieram powietrza nosem, oczywiście torem brzusznym, w ten sposób. Następnie siedem sekund na wdechu wstrzymuję oddech, a później wypuszczam powietrze przez usta takim syczącym dźwiękiem przez osiem sekund. Robię takich rundek sześć do ośmiu i to aktywuje mój układ przywspółczulny, czyli ten układ odpowiedzialny za wyciszenie, za relaksację. Po czymś takim zdecydowanie będziesz spać lepiej. Ten dźwięk, który słyszysz z tyłu, to piekarnik i w nim szykują się posiłki, które mogłeś zobaczyć w moim ostatnim odcinku, czyli cały dzień jedzenia low carb. Ale przechodząc do ostatniej rzeczy, którą robię każdego wieczoru, ale też cyklicznie, jest to spożywanie suplementów przed pójściem spać. I oczywiście w zależności od tego, w jakiej strefie czasowej jestem, jak na przykład podróżuję, stosuję inne suplementy. E, jeśli mam jakiś e, bardzo ważny projekt albo szykuję się do zawodu, tak jak na przykład jakiś czas temu szykowałem się do zawodu Hyrox e, na Narodowym, faktycznie wtedy musiałem dużo bardziej zadbać o ten sen i suplementacja e, wieczorna była bardziej rozbudowana pod kątem tego układu nerwowego. Ale jeśli nie ma, nie jestem w takim okresie i po prostu chcę zadbać o odpowiednią regenerację mojego układu nerwowego, o odpowiedni sen na bieżąco, codziennie, z, w związku z tym, jak pracuję, że sporo tego czasu jednakże spędzam przed komputerem, co bardzo mocno negatywnie wpływa na układ nerwowy, to wieczorem na około godzinę Półtorej przed pójściem spać wypinam sobie napar z melisy, są to liście z melisy, z reishi. Ja osobiście sprawdziłem i na, na mnie najlepiej działa dawka półtora grama grzybka reishi, czyli trzy miarki rozpuszczone w lekko przestudzonym naparze. Nie rozpuszczam ich w takim gorącym, żeby jednakże te właściwości grzybka reishi zachować, ale tutaj bardzo ważna kwestia, że musisz sprawdzić swoją tolerancję. Niektóre osoby po takiej dawce półtora grama naraz mogą w nocy się wybudzać ze względu na to, że mają bardziej realistyczne sny, bardziej takie mm, żywe, pobudzające i to może zbyt mocno stymulować układ nerwowy, zwłaszcza w środku nocy, mniej więcej tak koło trzeciej, między trzecią a czwartą. W związku z tym wtedy warto sobie pokombinować i na przykład zastosować na początku pięćset miligramów, ewentualnie zwiększyć do grama, maksymalnie do półtora. Jeśli chodzi o grzybki reishi, ja je również stosuję w, cyklicznie, czyli trzy miesiące, trzy miesiące stosowania i później miesiąc, dwa przerwy i znowu do nich wracam. No dobrze, ale czym przede wszystkim są te grzybki reishi? Są e, naturalnym adaptogenem i który faktycznie realnie wpływa na jakość Twojego snu. Dlaczego? Przede wszystkim reishi wpływają na obniżenie poziomu kortyzolu. Czyli nawet jeśli Twój poziom kortyzolu na porannych badaniach jest ok, jest w normie i w tych y, wartościach, które są rekomendowane do prawidłowego cyklu dobowego, to czasem jest tak, że wieczorem jesteśmy bardziej pobudzeni, bardziej rozdrażnieni ze względu na to, że ten kortyzol po całym dniu gdzieś się kumuluje i właśnie reishi będą służyły do tego, żeby ten poziom kortyzolu obniżyć, żeby bardziej aktywować ten układ przywspółczulny, o którym wcześniej mówiłem, czyli hamując nasz układ nerwowy. I jeśli jesteśmy już przy tym układzie przywspółczulnym, to reishi również wpływa na większą produkcję GABA, czyli tego neuroprzekaźnika hamującego, przekaźnika odpowiedzialnego za reakcję na stres. Ma to korzyść nie tylko ze względu na sen, dlatego że wyższy poziom GABA przy stosowaniu reishi, które same w sobie również na to wpływają, będzie oddziaływał na głębszą fazę R E M, za tym idzie, wysypiasz się lepiej, twój układ nerwowy regeneruje się lepiej, następuje lepsza konsolidacja pamięci, więc jeśli czerpiesz jakieś treści e, naukowe, nie wiem, uczysz się języka wieczorem albo czytasz jakąś e, literaturę fachową i e, przyjmiesz takie reishi na wieczór, to zdecydowanie ta konsolidacja pamięci w nocy będzie zdecydowanie lepsza i rano wiedza, którą nabyłeś wieczorem, dużo bardziej utrwali się i dużo więcej z niej wyciągniesz. Kolejną kwestią jest też to, że receptory GABA wpływają na to, jak ty podchodzisz do sytuacji stresowych w trakcie dnia. Czyli im większy poziom GABA w naszym układzie nerwowym, tym bardziej spokojnie podejdziesz do sytuacji stresowej. W związku z tym takie stosowanie sobie reishi dla prewencji reakcji na stres w trakcie dnia, zwłaszcza jeśli pracujesz z ludźmi, gdzie te interakcje, no jakby nie patrzeć, bardzo często wpływają na większy poziom stresu, to tutaj suplementacja reishi właśnie na wieczór będzie fajnym rozwiązaniem. W tym samym momencie połączenie z melisą daje synergię działania, dlatego że bardzo mocno relaksujesz swój układ nerwowy, rozluźniasz swoje ciało przez to, że ten układ nerwowy jest mniej taki nakręcony w tych godzinach wieczornych. To też bardzo ważna kwestia, dlaczego powiedziałem, że piję około godziny, półtorej przed pójściem spać, dlatego że melisa na niektóre osoby może działać moczopędnie. Jeśli pijesz taki napar z reishi bezpośrednio przed snem, to może być tak, że w nocy będziesz się wybudzać na siku, a to będzie zaburzało twój sen. Dlatego warto sobie wypić to na około godzinę, półtorej przed e, pójściem e, spać. Kiedy brać reishi? Jeśli zauważasz u siebie efekty takie jak zasypiam łatwo i szybko, wracam z pracy zmęczony, ale rano również wstaję zmęczony, jest mi ciężko wstać, najchętniej włączyłbym budzik, a wstaję z łóżka tylko dlatego, że muszę, że mam obowiązek. Gdyby tego nie było, to po prostu zostałbym w tym łóżku, czy też zostałbym. Kolejnym symptomem jest to, jeśli masz problem z zaśnięciem i kładziesz się, po twojej głowie krążą myśli i przez dwie trzy godziny nie jesteś w stanie zasnąć. I następnym symptomem jest to, gdy zasypiasz, ale wybudzasz się w nocy, zwłaszcza właśnie między godziną trzecią a czwartą, gdzie te fale mózgowe e, są na najwyższym poziomie, gdzie aktywność mózgu jest e, największa i wtedy wybudzasz się i nagle e, po prostu wodospad różnych myśli. Myślisz jedna myśl za drugą, co w pracy, co ze znajomymi, to, tamto i tak dalej. Jeśli takie symptomy występują, również to reishi fajnie się sprawdzi, bo oznacza to, że twój układ nerwowy jest po prostu przestymulowany, o co w dwudziestym pierwszym wieku oczywiście nie trudno. I tak naprawdę taką suplementację w podstawie zarekomendowałbym każdemu. Oczywiście warto też wieczorem przyjmować magnez, najlepiej w formie glicynianu czy też taurynianu, ponieważ będzie fajnie wpływał właśnie na wyciszenie tego układu nerwowego, na wyhamowanie całego organizmu. W przypadku magnezu pamiętaj tylko, żeby suplementować go maksymalnie do godziny dwudziestej, dlatego że pik melatoniny, czyli hormonu snu, mamy o godzinie dwudziestej pierwszej, a magnez pomimo tego, że wycisza, pomimo tego, że działa relaksująco również na e, układ mięśniowy, to niestety może hamować e, naturalną produkcję melatoniny. Mam nadzieję, że taki odcinek był dla Ciebie przydatny. Mam nadzieję, że takie rutyny wieczorne wdrożysz i zauważysz u siebie realne efekty wprowadzenia tego nie tylko dla układu nerwowego, ale również dla e, zdrowia ogólnego Twojego organizmu.
Ja zapraszam Cię do siebie na social media, Czajka Nutrition Długowieczny. Tam więcej mówię o tego typu em, tematach. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, jeśli chcesz być na bieżąco z, mate- z moimi materiałami. Będę wdzięczny za łapki w górę. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia. Cześć.